W tym dziele przede wszystkim trzeba zaznaczyć tych ludzi, których nie znamy z imienia i z nazwiska, a którzy włączyli się w tą całą akcję, która miała miejsce w każdej diecezji, w każdej diecezjalnej Caritas, łącznie z Caritas Polska, bo dzięki tej pierwszej akcji, która miała miejsce we wrześniu, mogliśmy zebrać środki, które teraz wydajemy, dajemy ludziom po prostu, żeby robili z tego użytek z racji tych nieszczęść, które ich spotkały w czasie powodzi. Zatem najpierw tym osobom, których nie znam, a które włączyły się w ten sposób, bardzo, bardzo gorąco dziękuję. Potem wszystkie instytucje, które wzięły w tym udział, wszystkie osoby, które zaangażowały się na miejscu, ale także parafie, parafialne zespoły Caritas, rady parafialne, gminy i wszyscy ci, którzy są w danej miejscowości i odpowiadają za tych ludzi, których dotknęło nieszczęście, bo dzięki współpracy z nimi udało się zrobić wiele, wiele dobra. I tak jak Pan zaznaczył, jest to dobro w sferze duchowej i dobro w sferze materialnej. Bo duchowo to te spotkania, to radość po 3 miesiącach po powodzi, że ci ludzie rzeczywiście już wiele zrobili. Niektórzy mieszkają jeszcze poza swoimi domami, ale mają nadzieję wracać na wiosnę. A z drugiej strony też i ta pomoc, która płynie ze strony Caritas, jeżeli chodzi o dary rzeczowe, które rozdajemy, a które otrzymywaliśmy i otrzymujemy cały czas, i pomoc finansowa, która przekłada się na tę pomoc, która popłynie do tych ludzi przez karty bankomatowe, które otrzymali. Prawie 400 kart już żeśmy wydali.
Czy to jest finał waszej pomocy, czy nie? Czy to jest jeden z elementów i jeszcze pomoc będzie do nich szła?
I ja mam taką świadomość, że po powodzi trzeba tych ludzi wspomagać nie tylko przez 2, 3 tygodnie, miesiąc, 2 lub 3, tylko trzeba o nich pamiętać przez najbliższy rok, bo ogrom prac, które jeszcze są przed nimi, świadczy o tym, że ta pomoc będzie potrzebna jeszcze w najbliższym roku, dlatego planujemy cały czas być z tymi ludźmi i tę pomoc do nich kierować.
Świeca wigilijna Caritas jest symbolem tej pomocy?
Też to jest świeca, która nam towarzyszy zawsze na święta, mam ją tutaj przy sobie, po to, żeby też podsumowując te wszystkie spotkania, bo to przeszło 1300 osób, z którymi żeśmy się spotkali na tych wigiliach, w tych 9 miejscach, o których mówiliśmy, to też sporo różnych kontaktów, które zdobyliśmy z ludźmi, którzy chcieli pomagać i ta radość i wdzięczność, które płyną, wiążą się z tym, że chciałbym złożyć wszystkim gorące życzenia Bożego błogosławieństwa, wszelkich łask. Niech Pan Jezus, który się rodzi, przychodzi do Was wszystkich spokojem, radością, nadzieją. Niech pomoże ogarnąć te wszystkie smutki, trudy, tak jak On był w stajni betlejemskiej, w grodzie betlejemskiej, tak niech każdy z Was ma świadomość, że przychodzi do Was gdziekolwiek jesteście i przez ludzi, których wysyła, chce Wam pomóc, żebyście nie byli sami. I tego też życzę Aby nikt nie był sam tej nocy, w czasie tych świąt i w kolejnych dniach tego starego, kończącego się i rozpoczynającego nowego roku.